Przyjaciół wielu mamy tu, którzy uczą się całkiem nowych słów. Z nami dziś pobaw się, słowa to świetna rzecz. Powiedz to z Noddym. Powiedz to z Noddym.
Powiedz to z Noddym.
Cześć wszystkim, jestem Wheez. Pomówmy po angielsku. Skaczące piłeczki świetnie się bawiły, odbijając się po krainie zabawek. Cześć, Noddy! Niezłe odbijanki!
Piłki się odbijają. Ja skaczę.
Oto jak mówimy skakać.
Jump. Skacz ze mną, Skippy.
Sprawdźcie, aby kręgielki zaczęły skakać.
Jump!
Ale zabawa!
Umiem to powiedzieć! Umiem, umiem, umiem!
Hurra!
<laughs>
Jeszcze raz! Jump! Jeszcze!
Jump! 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 Jump!
Ostatni raz, Noddy?
Zgoda. Jump! Wow! <laughs> Mówienie po angielsku jest zabawne.